Spędziłem czterdzieści osiem godzin jako skamer, ale widzowie, na czym będzie to polegało? Dzisiaj zaczynam od totalnego zera, nie mam broni, nie mam siana, mam tylko to, co mam na sobie oraz pod ręką. A pod ręką, widzowie, mam torbę zakupów, którą będę próbował sprzedać. Będę po prostu sprzedawał fejkowe ciuchy. Co będę robił dalej na serwerze, żeby zarobić, to przekonasz się w tym odcinku, więc łapa w górę, sub. Ja już zaczynam, gościu, nie ma to tamto. No i widzu, jak wyczytałeś z tego tytułu, mam dwa dni w G T A pięć na to, żeby ogarnąć jak najwięcej siana, żeby oskamać jak najwięcej osób. I widzowie, dostałem pierwszego S M S a. Hej, wbijaj na Grove Street i sprzedaj jakieś podróby, które masz pod ręką. Z tego, co ostatnio widziałem, latają tam dzieciaki, nie powinieneś mieć z tym problemu. No i widzu, mamy jeszcze gościa, który będzie nam robił, za można powiedzieć takiego supporta, helpera naszego, który będzie ogarniał nam to wszystko i widzowie, lecimy na Grove Street teraz. Widzowie, dzięki jego pomocy będziemy mogli opierdzielać ten temat dwa razy szybciej. I jest jedna rzecz, bardzo ważna zasada, jeżeli zostałem zabity, odcinek się kończy. Jeżeli zostałem złapany przez policję, sytuacja ma się tak samo. Policja, widzowie, jeździ na serwerze i są to gracze, więc muszę uważać na to bardzo, żeby nie dać się złapać. A teraz szukamy tego gościa, który tutaj może potencjalnie kupić od nas jakieś ciuchy. I oczywiście mu ich nie sprzedamy, widzowie, w ogóle. Co byście myśleli? Jesteśmy dzisiaj z kamerem. Siemano, mordo, siemano!
Siema, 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 siema sobie, super.
Ty, y, y, m, słuchaj, mam dla ciebie takiego ciucha. Y, powiem ci tak, no zarąbisty, zarąbiste ciuszki.
Mm.
Y, o, oczywiście wszystko legit, ta.
No da, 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 no, no wszystko musi być, no przecież podróbek mi nie sprzedasz, no. Stary, no.
<laughs> Widzowie, dobra, to się dobrze zaczyna już.
Trzeba się rozumieć. No ale co, co, co tam masz?
Słuchaj, mam te cztery torby, cztery torby, trzy koszulki, e, Gucci, je, je, je.
To guś, o, no, no to dobra, no, dobra, dobra.
Tak, tak, tak.
A za ile, za ile?
From the plug. Nie no, yy, słuchaj, piętnaście koła, piętnaście koła, przecenę specjalnie dla ciebie zrobiłem.
Mm. To dla mnie, to, to powiem szczerze, ja, ja biorę, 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 biorę.
Dobra, trzymaj, trzymaj.
Trzymaj, dzięki.
No i jak, jak spodobają ci się, a zresztą zajrzyj sobie zaraz.
No, selon, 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 no.
Yy, masz siano, masz siano? <laughs> Widzowie, to jest najbardziej dziwna transakcja, jakiej dokonuję z randomowym typem w ogóle.
Ma, ma, ma.
Stoimy po środku ośki, tam jakiś gość sobie chodzi. Tutaj typ w ogóle ode mnie kupuje za horrendalną kwotę ubrania. Ja pierdzielę ostro.
Trzymaj się.
Dawaj, dawaj, dawaj kasę, no. Ty mordo, ale dałeś mi jednego dolara. <laughs> Widzowie, on mi dał jednego dolara. Okej, widzowie, dostałem czternaście koła.
Trzymaj, trzymaj.
Jo, dzięki wielkie, stary. Dobra, widzowie, pierwszy nasz zarobek, który dzisiaj mamy. Ty, a tak e, przy okazji, tak przy okazji, jak już mi dałeś to siano, e, muszę ci coś powiedzieć.
No, no.
Chodź, pójdziemy tam dalej. Mam dla ciebie kolejny temat. Dobra, patrzcie to, widzowie, patrzcie to.
Kolej, no dobrze, dobrze, dobrze.
O! Wow! Widzowie, pet zaczął go bić!
Co ty robisz, no?
O cholera! O cholera, widzowie, to są ich więcej jakichś typów, kolegów! Widzowie, pedy się zaczęły między sobą bić, ja jeszcze gościowi chciałem tubę sprzedać. Ale dobra, mam piętnaście koła i teraz patrzcie to. Dawaj kolejny namiar. Dajmy, widzowie, kolejny namiar na scamming. Czy ta osoba, widzowie, nie wygląda ci podejrzanie? Teraz pojedziemy sobie po broń, bo broń się też przyda w dzisiejszym odcinku. No a widzowie, żeby za łatwo nie było, to nie wyjdziemy po prostu do sklepu z bronią i nie okradniemy tego. Zresztą zobaczcie, że tutaj już mój kontakt napisał mi: jedź na strzelnicę, tam musisz ukraść broń, widzowie. Dostałem taką cynk, ta, ta, taką cynę.
Dzień dobry.
Siemanko, siemanko, chciałbym na strzelnicę się przejść, postrzelać czegoś. Jakie macie, co macie w ofercie, o?
Ja Już panu prezentuję.
I widzowie, na to użyjemy kasę, którą okradliśmy z typa.
Proszę bardzo, taki piękny pistolecik, zwykły.
Okej, a coś większego? No dawaj, już pójdziemy. Ja, ile się w ogóle za to płaci, co?
Za to się płaci? No takie dwieście pięćdziesiąt dolarów za godzinkę.
E, słuchaj, dam ci bonus. Okej, widzowie, dobra, dajmy mu bonus. Normalnie, klocka dla niego rzucamy. Trzymaj, stary. <laughs> Mamy w ogóle dolary w plecaku. E, totalnie nie wygląda to podejrzanie, totalnie. Widzowie, będziemy musieli jakoś go oskamować z tej broni. Zapodawaj, stary, co, co tam masz? Od czego zaczynamy?
E, to możemy od takiego pistoletu przejść, a później jakiś kałaszek, coś takiego.
Tak, to weźmy ten pistolet i strzelbę od razu przynieś. Dobra, widzowie.
Dobra, to powiedziałem, pójdę, pójdę po nią.
<laughs> Dobra, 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 będziemy mieli strzelbę. Będziemy musieli mu jakoś ją buchnąć stąd, widzowie. Sprawdźmy, czy jest on sam tutaj, czy może kogoś ma. Nie wygląda na to, że jest sam, widzowie. Patrzcie, to wyciąga strzelbę. Pamiętajcie, musimy zrobić tak, żeby nie dać się wykryć, więc nasze zabójstwa, bo, bo takie też będą, widzowie, muszą być naprawdę ciche. No jak tam masz?
Ej, poczekaj, szukam.
To daj mi już pistolet, ja sobie z nią postrzelam.
O, dobra, mam.
Dobra, widzowie, gość ma cały sprzęcior. Yy, no to dawaj, idziemy na strzelnicę.
Dobra, to chodź.
No i dawaj, dawaj, no ja bym sobie strzelił wpierw z pistolecika jakiegoś, wiesz, wiesz.
No to idę.
Pewnie, pewnie.
Proszę.
Dzięki. Dobra, widzowie, mamy pistolet, mamy amunicję, pięćdziesiąt sztuk amunicji, zarąbiście. Słuchajcie, przypicujemy tutaj, że niby coś strzela.
Słuchawki ty załóż.
Nie, spokojnie, ja byłem kiedyś w Afganie. <laughs> Widzowie, co ja gadam w ogóle? Dobra, udajemy, że strzelamy. Nie wiesz co, to za mało kopię, ja potrzebuję strzelby. Okej, okej. <clears throat> No. Sprawdźmy. O Jezu, ale stary... Ale, ale zarąbista ta maszyna, co nie?
No najlepsza, u mnie najlepsza.
Zarąbista strzelba. No, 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 właśnie patrzę, no.
Ale nie celuj do mnie, bo mnie zastrzelisz jeszcze.
Ja, jak to ciebie nie celować?
<laughs>
Halo, a... O, o, o nie, o. Widzowie, nie przeładowałem, o cholera.
A,
Dobra, musiałem to szybko zrobić, widzowie, bo była naprawdę mega lipa. E, dzięki wielkie za broń! Ha! Dobra, ale udało nam się wytargować. Słuchaj, ja nic nie widziałem, ty nic nie widziałeś. Rozejdźmy się w pokoju, okej? Dobra?
Okej, no dobra.
A, nie ma opcji takiej nawet. Nie, nie myśl tak. <laughs> Ale widzowie, dostał kolbę, cholera. Dobra, chowamy tą broń, nie mamy gdzie jej schować. Ej, wyskakuj z fury, wyskakuj z fury!
Ej, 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 ej. Słuchaj, słuchaj, musisz jechać na budowę na Twizzle News i tam będą czekać na ciebie dwa wany, mogę cię właściwie zawieźć i będziesz musiał skamować oczywiście y, te osoby, które mają tam temat, y, na, na narko po prostu, tak?
To ty? No.
Będziesz musiał to ukraść.
Aha, załatwić mi spotkanie z gościami, co dealują.
Oczywiście, że tak, musisz ich oskamować.
Dobra, widzowie, to jest nasz gość, który nam dzisiaj załatwia zlecenia, więc musimy go posłuchać. Dobra, stary, lecimy tam jak najszybciej.
Tak, to tutaj. Dobra, ja ciebie tutaj wysadzam, musisz iść tam pod budowę i ich oskamować.
Dobra, alright, siemano, trzymaj się.
Poradzisz sobie.
Widzowie, dobra, to jest mój wspólnik, można tak powiedzieć. Dzisiaj będziemy skamować również z nim, za jego pomocą. Oho, są typy, widzowie. Siemano, ja na to deala, dobijamy go?
Pewka.
Dobra, dobra, a masz jakoś ten temat pokazać? Weź mi tą cegłę do ręki. Co to w ogóle jest?
Dobra.
Na sumie żeśmy...
Jedna cegła, jeden kilogram.
No.
No to pokazują, pokazują. Dobra, widzowie, tam jeszcze jakiś inny typ idzie, muszę na nie uważać też. Cholera, mam w razie czego shotguna, normalnie, pod kurtałą. Będę mógł go zdjąć na szybkości. Dobra, widzowie, patrzcie jaka cegła. Dobra, stary, ile, ile za nią ci tam zawołać? Ile za nią chciałeś?
No, dwa i pół koła.
Dwa i pół koła, dobra, mogę ją zobaczyć? Mo- mogę, da, daj mi ją w łapę.
No, mo możesz wziąć, możesz wziąć, zważyć nawet, kurde. Masz.
No to da, dawaj, dawaj, no wszystkie pakuj, pakiety. Dobra, widzowie, do, jak on mi da narko, to ja wezmę je wtedy, zabiorę. No i wiadomo, wystrzelamy tych gości, jak się uda.
Siemanko.
Taka, taka.
O, widzowie, jest ich więcej. Okej, widzowie, dobra, czekamy, aż gość nam da temacior. Zobaczcie, że coś nam chyba tutaj daje, czy nie? Patrzcie, dostaliśmy je... O cholera, sto torebek, pięćset gram. Dobra, robimy to skama, widzowie. Dobra, słuchaj, pójdę, pójdę tylko po siano, okej? Albo czekaj, mam w plecaku.
Dobra.
To wyciągnij sobie. Oho, poczekaj, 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 poczekaj. Dobra, teraz wszyscy, wszyscy na glebę! Gnoju! O cholera, widzowie. Ja pierdzielę. Dobra, gość do, do mnie wyciągnął broń. Lecimy z nimi teraz w tango. O cholera. Okej, widzowie, nie możemy dać się trafić. Mamy go, postrzelony. Dobra, jeszcze trzeci gdzieś jest. O cholera, o cholera, policja, widzowie. Gnoju! Dobra, widzowie, spierdzielamy stąd. Policja zaraz tu będzie. O ja pierdzielę, ale se przerąbaliśmy. O nie, o nie, patrzcie, patrzcie, wóz policyjny tu jest. Cholera. O nie, widzowie, pościg mam, pościg mam, cholera. O cholercia, dobrze. To mi się, widzowie, podoba. Trzy radiowozy na mnie, a jeszcze dzień młody. No kurczę, ostro, ostro. O, jeszcze mnie frajer spróbował spitować. Następnym zadaniem jest kradzież fury. Jedź na car dealera i poproś go o jazdę testową. Widzowie, nie mogę go poprosić o jazdę testową, mam pościg policyjny. Muszę go jakoś zgubić, cholera. Hop. O nie, o nie, o nie, fuck! Nie, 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 jedź, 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 widzowie. Dobra, oni się rozwalają. Oj, ale jeden ma piękne dachowanie, widzowie. Dwóch tylko, dwóch tylko mam na sobie, nie. Jadą, jadą jeszcze. To teraz, widzowie, sprawdźmy to, co ja robię na shortsach. Czy to też wyjdzie, kurczę, używając takich gównianych pojazdów? Dobra, lekki grindzik. Patrzcie, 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 dobra! Mamy ich jeden, jeden w pościgu. Dwóch maksymalnie, widzowie. Muszę ich porobić właśnie na takich zakrętach, zakrętasach. Dobra, widzowie, jedziemy. O cholera, o cholera, o dobrze, że mnie przepchał. Bym się zestakował, widzowie. Dobra, mamy to, mamy, patrzcie, jakie mamy ten. O cholera, wypadłem z fury. Cholera, widzowie, nie chcę. Wysiadaj, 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 wysiadaj. Gnoju, odsuńcie się, bo wam go zabiję. Odsuńcie się, wstawaj tu. Do mnie, do mnie, jak najszybciej. Widzowie, cholera, patrzcie, jakie tarapaty. Jestem otoczony, cholera, policją. Nie wyciągaj broni! Gnoju, ja pierdzielę, widzowie. I teraz będą do mnie walić gnojki. Widzowie, wyciągnął gnata, w sensie tazera próbował, ale teraz tym na pewno łatwiej ucieknę niż y, poprzednimi autami. Jesteśmy w krzaku, jak ktoś podejdzie, to od razu go rozstrzeliwujemy. Jesteśmy dobrze schowani. O cholera, nie wiem, czy mnie zauważył. Strzały jakieś padają, cholera wie czemu. Patrzcie, jak jestem przykitrany. Kradniemy tą furę czerwoną. Chyba mnie, chyba zauważył mnie, widzowie, chyba mnie zauważył ten jeden. Albo zauważył, cholera, łudziłem się, widzowie, i wracamy do pościgu. Dobra, ale tym już na pewno ucieknę sobie na spokojnie i myślę, że już w sumie uciekłem, bo nie będą mieli jak mnie szansy nadgonić. Zaraz wjeżdżamy w getto i tutaj jest, widzowie, po jabłkach, pograne wszystko.
Ale już jedźmy w stronę car dealera, bo tam będę chciał ukraść zarąbiście drogą furę, widzowie. Tak jak mi napisał mój współlas tutaj, patrzcie, no nie, no to już, już nie ma opcji, kurczę, no zgubieni, zgubieni. Udajemy się jak najszybciej do car dealera, no ale widzowie, chyba zrobimy to dnia jutrzejszego, albo dzisiaj w nocy okradniemy furę, tak widzowie, poczekajmy. Okej, widzowie, umówiłem się na jazdę testową, zobaczcie w ogóle jak wygląda wieżowiec Freedom Tower. Umówiłem się na jazdę testową tutaj w car dealerze. No i widzowie, jaki jest mój plan? Oczywiście z tej jazdy testowej spierdzielić, tylko nie wiem, czy gość będzie wsiadał ze mną do auta, czy nie będzie wsiadał ze mną do auta. I widzowie, wybrałem sobie furkę, no taką typowo skamerską, ameryczkową, Dodge'a, żeby kurczę tutaj coś podziałać. Witam, dzień dobry.
Witam, witam pan tutaj na jazdę.
Z panem na tą jazdę testową? Tak, tak, tak.
Yy, tak, na tego nowszego Dodge'a z dwa tysiące dwudziestego.
Tak, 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 tak.
To zapraszam.
E, który to jest ten, po lewo czy po prawo?
Y, Ten matowy bardziej.
Dobra, dobra. Oj, widzowie, będzie gość wsiadał ze mną. E, czy muszę jakoś poręczyć pieniężnie przed jazdą?
Y, nie, nie musi pan.
Dobra, dobra. No ale dobra, musimy teraz gościa, kurczę, wywieźć w pole. O kurczę, ale to jedzie, powiem ci. Ja pierdzielę, stary, no.
Y, no to jest specjalna wersja, osiemset dwadzieścia pięć koni posiada pod maską.
O, o ja pierdzielę, widzowie, ostro, ostro. Ile ta fura jest warta?
dwieście czterdzieści tysięcy amerykańskich dolarów.
Dobra, widzowie, to patrzcie teraz to. Okej, okej, dobra, a teraz wysiądź z fury, bo ci przestrzelę bańkę.
Y, Dobrze.
Wysiądź z fury, to jest kradzież, gościu, w biały dzień, poszedł stąd! Okej, widzowie, dobra, postrzeliłem typa normalnie, buchnąłem. O nie, no to się nie dzieje. Akurat się nie spojrzałem przed siebie i tam za mną jest radiowóz policyjny. Dobra, oskamowaliśmy typa z auta, którym jest Dodge. Patrzcie, jak będziemy robić sobie łatwiutko policję teraz. No nie, no teraz to już jest pastwienie się, widzowie, nad nimi. No ta fura po prostu osiemset koni, widzowie, to mówi samo za siebie. Zapinam pasy, żeby znowu nie wylecieć. Patrzcie, ile ja zapierdzielam. Patrzcie to, trzysta, trzysta prawie, ja pierdzielę. Dobra, widzowie, robimy kolejny nasz skok, tym razem już drugi raz w nocy. Dobra, no nie, no tu już, widzowie, jest po jabłkach, naprawdę. Udało nam się oskamować, widzowie, kilka osób w tym dniu, więc lecimy do drugiego już następnego dnia w G T A pięć. Widzowie, czy mi się uda? Myślę, że mi się może udać. Czekam na furę, aha, widzowie, ja ją muszę ogólnie odeskortować. Mam dwa kilometry, widzowie, więc yy, od razu po prostu to zrobię, bo nie nacieszyłem się za dużo tym wozem. O ja pierdzielę, widzowie, to ma turbo jakieś! Jo, stary, zawijaj tą furę, za mną policja ogólnie będzie jechała.
Dobrze ci idzie, a więc tak, następne zlecenie musisz jechać na postop ym, na dokach i tam będzie bus y, z kurierem i na pace są bardzo ważne rzeczy i zaraz ci wyślę lokalizację, gdzie masz to przywieźć.
Aha. Dobra, dobra, bus kurierski, rano to ogarnę, może być?
Okej, pięknie.
Jołka. Dobra, widzowie, więc od teraz zaczynamy nasz drugi dzień, cholera. No, niestety żegnamy się z zarąbistą furą, a ja idę się położyć, spać i przeczekać do drugiego dnia, bo tu bardzo dużo sygnałów policyjnych jest. Widzowie, przed nami kolejny skamior, piąte, piąteczka, już numer pięć, bo będziemy okradać dzisiaj kurierów. Ej, zobaczcie, mamy jakiegoś busa Weasla, ale on nas nie interesuje, bo potrzebujemy busa kuriera, widzowie. Na doki mieliśmy podjechać, więc jedziemy, no bez kurczę już zbędnego czasu tracenia. Patrzcie, tam jest jakiś czerwony busik, tu, tu, tutaj mamy wózki widłowe, tu jakąś naczepę. Szukamy tego, gdzie są ludzie, widzowie. Przy tym pojeździe, jeżeli to będzie on, to muszę mieć człowieka jakiegoś, albo lokalizację, Którą właśnie chyba teraz dostałem dokładnie. Okej, widzowie, dobra, to jest dwa kilometry trzysta stąd. Okej, widzowie, dobra, czytamy jeszcze raz te es em esy, bo coś mi tu nie gra. Aha, gdy ogarniesz zlecenie, będę czekał w tym miejscu. Dobra, to dlatego, no jestem debilem po prostu, widzowie. Chodzi o to, że mam tam przywieźć tą pakę, widzowie, kurierską. Jeżdżą tu, ta ciężarówka dziwnie wygląda. A, a tutaj będzie bus, okej. A, widzowie, to i tak jesteśmy trochę debilami, bo pojechaliśmy w złe miejsce. Zaraz się widzimy i tam jesteśmy. Pamiętajcie, moi drodzy, że im więcej hałasu narobimy na zleceniu, tym większa szansa jest na to, że będę miał przypał ze strony policji. Zobaczcie, jest jakaś lodówa tutaj. Jedzie lodziara, ale... O, post-op, tak, widzowie. To jest to miejsce. Dobra, dobra. Patrzcie, są kurierzy jacyś. No tak, pomyliłem miejsca. Dobra, widzowie, teraz by trzeba jakoś było ogarnąć coś. Patrzcie, patrzcie moją bajerę. E, witam panowie, witam. E, do szefa się miałem zgłosić, moja paczka zaginęła.
Szef jest w biurze.
W biurze, e, tak, ale mi chodzi dokładnie o tą paczkę z tego wana. Czyli nikt sobie nie przywłaszczył?
Y, no, y, y, numer, numer,
Ha?
Na pewno nie.
numer zamówienia.
Numer sześćdziesiąt dziewięć dwa jeden trzy siedem.
Y, chwila, już patrz.
Dobra, widzowie, dobra, wkręcamy ich, cholera. Ale co, musimy tylko ukraść busa i tak jakby tak po prostu wsiąść do niego? No i jak tam macie paczuchę?
No widzę, nie, nie widzę tutaj takiej paczki.
Nie widzi pan.
Nie.
A sześć dziewięć dwa jeden dwa jeden?
Już.
Sprawdźcie, panowie.
Dobrze.
Zobacz moje.
Dobra, widzowie, i jak oni pójdą, wsiadamy od razu do autobusa. Patrzcie, patrzcie, i od razu jedziemy. Otwarty, zarąbiście. Dobra, patrzcie to, patrzcie to. Do widzenia, do widzenia, przejmę waszą robotę dzisiaj. <laughs> Ej, widzowie, gościa od wózek widłowy będzie mnie gonić. Dobra, oskamowaliśmy kurierów. Gdzie muszę teraz to busa zawieźć, cholera? Nie mogę zrobić to na przypale, dobrze, że nie strzelałem, bo by policja będzie, bo by policja wiedziała co i jak. Ale patrzcie, mam kilometr trzysta, żeby dowieźć tam to busa, cholera. Na razie w ogóle idzie wszystko gładziutko, elegancko bym powiedział, no. Nie ma większych problemów. Po prostu dzisiaj jesteśmy perfekcyjnymi skamerami. I widzowie, czego chcieć więcej? Po prostu ogarniamy robotę na sto. Patrzcie, to policja. Bo jakieś zatrzymanie widzowie robili. Okej, widzowie, muszę tam dowieźć to busa. Trochę na okrętną pojechałem. A nie, widzowie, oni już dostali cynk o mnie, że ja ukradłem to busa. Co? Tak szybko? O cholera, dobra. Dobra, rozwalamy ich. Dobra, widzowie, po ponach, ostro. Nie możemy sobie tak dawać wchodzić, kurczę. Patrzcie, walą do mnie. Mogę to raz tego nie dowieść, widzowie, przez nich. Cholera, mam pomysł na ucieczkę, bardzo efektywny dosyć. Ale wkurzający policjant, widzowie. O nie, widzowie, o nie, o nie, o nie. Dobra, nie uda mi się to dowieść, widzowie. No to w takim razie idzie na dno. O cholera, widzowie, amo, amo. Nienawidzę, widzowie, tego pistoletu. Dobra, leży. Widzowie, pompa. Leży kolejny. Ale widzowie, ja nie ustrzeliłem to, co trzeba. Dobra, widzowie, wpierdzielam się do wody. Jednak to jest moja jedyna szansa chyba na ucieczkę. Po prostu nurkować. Oni będą zaraz pewnie wskakiwać też do mnie do wody. Ja pierdzielę, zrzucili mi busa do wody. Co jest grane? Ja pierdzielę, widzowie, mega lipa, mega lipa jest. Okej, dobra, wchodzimy sobie tędy. Tu miał czekać na nas ten ziomek, co miał odebrać to busa. Zobaczymy, może będzie jakieś inne, patrzcie, ile ich tam lata, policjantów. Ja pierdzielę. Musimy przeładować broń. Amunicji, widzowie, mamy bardzo mało, bardzo mało ammo mamy. Dobra, bierzemy jak najszybciej furę. Patrzcie, tam czeka gościu. Musimy wziąć sultana. To jest cud, widzowie, że my to przeżyliśmy, tak szczerze. Ja pierdzielę, idziemy go poinformować. Jo, siemano, stary, nie dam rady ci dowieść tego, utopiłem tą ciężarówkę, sorry.
A, no nieciekawie, nieciekawie. Dobra, masz ostatnie zlecenie.
Tak, zaraz ci wyślę lokalizację, gdzie musisz pojechać. Tam będziesz musiał em, porwać konwojenta.
Mhm.
Musisz zabrać od niego ubrania i wpierdolić się do banku. Tam dostaniesz parę zabawek i musisz je ukraść.
Dobra, jo, jo, siemano! Dobra, widzowie, i tyle chcę wiedzieć. Mam porwać konwojenta, muszę przez to ogarnąć wtedy, widzowie, bo to będzie załadunek w banku jakimś, nie wiem, zgaduję, że w jakiejś flece, albo może w Pacyfiku, no nie wiem, ale będzie jakiś załadunek. No i wtedy, widzowie, przejmiemy te całe siano. Ale dobra, lecimy teraz, widzowie. Czekamy dokładnie na es em es-a od naszego ziomala i zobaczymy, kurczę, jak to teraz będzie wyglądać. Ale przynajmniej mam już furę, którą mogę normalnie uciekać i nie jest to rzęch, widzowie, bo jest to zarąbista fura, więc możemy coś się nawet pogonić trochę z tą policją. Ale mamy es em es-a też, zarąbiście G P S, kilometr trzysta, moi drodzy. Patrzcie to normalnie. Będziemy tam zadupiać teraz. Okej, widzowie, ja już jestem na miejscu i to jest chyba Union Depository. Zobaczcie to. Ja pierdzielę, gdzie oni mi każą podjechać. Ale mroczno. Jest, jest konwój. Dobra, musimy to buchnąć. Jeszcze zabierzemy temu gościowi bronię i wszystko, co ma. Dobra, widzowie, lecimy, kurczę. Zauważyłem na razie jednego typa. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Ej, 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 nie ruszaj się, nie ruszaj się. Nie ruszaj, ilu was jest? Jesteś ty tylko, czy jest ktoś jeszcze?
Jestem tylko sam.
Kto? Tak, sam? Dobra, dobra, dobra.
Sam, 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 sam.
Wyciągnij mi amunicję. Masz amunicję do broni? Masz, na pewno masz broń.
Już, już, poczekaj, muszę.
Potrzebuję amunicji i twojej broni. Puść to, co masz w rękach.
Już, chwila.
Puść to, puść to.
Już, już.
Okej, widzowie, dobra. On pewnie ładował kartony i w ogóle wszystkie załadunki, żeby ładować siano z banku. Do jakiego banku masz jechać?
Pacyfik, Pacyfik.
Pacyfik, dobra, widzowie. Zabierzemy zaraz jego ciuchy. A pamiętaj, nie rób głupich sztuczek, okej? Dobra, widzowie, patrzcie to. Ile amo, cholera, gość miał. Patrzcie to, combat pistol bierzemy i bierzemy tą całą jego amunicję. Zamieniamy sobie. Dobra, superancko.
Proszę, proszę.
Dobra, widzowie, mamy Glocka. No i widzowie, teraz trzeba go pozbyć normalnie stroju. Trzeba pozbyć go ubrań. Wyskakuj z ciuszków, okej? Szybko, szybko!
Już, już.
Dobra, widzowie, patrzcie, zabraliśmy jego ciuszki totalnie. Ej, typie, już wiesz, że nie będziesz mi potrzebny, okej?
Proszę, zostaw już.
Daj się oskamować, stary. W takim razie adios, a masz!
Proszę.
Dobra, widzowie, musimy jeszcze zrzucić z siebie ten plecak. Dobra, widzowie, zarąbiście, bierzemy kurczę Stockada i jedziemy do banku Pacific. Cholera! Zarąbiście, akcyjka totalnie po cichu. Brak możliwości dla policji, żeby nas zwyczaili, bo nie strzelaliśmy do niego. Nie robiliśmy mega dużo hałasu. Lecimy po swoje tak naprawdę. Lecimy na bank Pacific, cholera. Tam, widzowie, musimy naprawdę ostrą bajerkę pocisnąć, że to my jesteśmy tymi konwojentami. Cholera, tylko ja nie wziąłem żadnego jego identyfikatora czy coś. Może być naprawdę lipa z tym. Jesteśmy już obok Pacyfika, tylko teraz zaparkować i zmusić się jakoś, żeby oddali nam kasę. Zajdziemy normalnie, jakbyśmy mieli robić klasyczną dostawę, tylko że tym razem, widzowie, powiemy, że trzeba odebrać te pieniądze.
Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry, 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 pewnie, pewnie, dobry, dobry, no, no, no.
Okej, dzień dobry.
Konwojent Adams.
E, witam, miło mi. E, do szefa zapraszam, jak zawsze.
A pan tu jest kim, przepraszam? Ta plakietka?
No ja jestem tutaj pracownikiem.
Dobrze, poproszę do szefa. Potrzebujemy dzisiaj pieniędzy, walizek.
Dobrze?
O, widzowie, dobra, ale bajerę cisnę tutaj. Tak, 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 walizka pieniędzy na pewno nam się przyda. Dostałem polecenie, że mamy zabrać pieniądze z banku.
Mhm, pewnie.
Tak, tak, tak. Widzowie, ja sobie przeładuję shotguna.
A miałbym pytanko do pana.
Patrzcie, to goście tutaj co są. Pewnie, pewnie.
Czy u pana nie zmienił się dress code? Bo ostatnio nie miał pan tej chusty.
A, to jest polecenie, polecenie od szefa. Tak, mamy być totalnie krypto, krypto konwojentami.
Aha.
Nowa dziedzina fachu. Witam, szefie. Um, tak, tak jak, tak jak zawsze, tak jak zawsze, tyle samo pieniędzy wywozimy.
Dzień dobry. Y, jasne, to zapraszam.
Dobra, widzowie, idziemy, kurczę, z nimi. Ja tu z tą bronią mógłbym położyć jednego z nich. To pan pójdzie dalej, ja tylko coś załatwię. Przepraszam, but mi się rozwiązał. O, dobra, widzowie, chciałem go, chciałem go uderzyć, nie udało mi się. Ja pierdzielę, ale lipa. Cholera, dzisiaj mi tak nic nie wychodzi. Dobra, może na schodach go zdejmiemy, tego gościa, patrzcie to. Ej, przepraszam, kolego, nie wypadło ci coś z portfela?
Nie.
O, dobra, zamknij mordę. Dobra, widzowie, strzeliłem niechcący. Dobra, <laughs> kończmy tych gierek. E, w sumie nie jestem waszym konwojentem, jestem podrabiańcem, a teraz potrzebuję pieniędzy, więc szybko otwieraj mi ten skarbiec.
Co to ma być?
Dziękuję bardzo. Dobra, widzowie, niech on otwiera to, niech mi daje walizki. Poczekam na górze z walizkami, nie wzywaj alarmu, okej? Dobra, widzowie, elegancki scam, kurczę, tutaj wychodzi.
Okej.
Tylko żeśmy chłopa tutaj znokautowali. No trochę nie wyszło to tak, jak chciałem, widzowie, dzisiaj ogólnie mi mało rzeczy wychodzi, ale dobra. I patrzcie, i nadal strugamy pawiana. Przepraszam, broń wypaliła mi, broń mi wypaliła, tak. Nic się nie dzieje. O, widzowie, widzicie, kurczę. Uspokajamy tutaj sytuację. No i co, no, zobaczymy. Czy gość wezwie alarm, czy nie? Mam nadzieję, że nie. Idzie już z moimi pieniędzmi. Patrzcie, otwiera to. Dawaj szybciej, otwieraj to!
Ot- otwieram.
No otwieraj, otwieraj i dawaj pieniądze! Szybko, w walizkach albo w tych, w torbach, wyciągaj! Dobra, widzowie, niech on przyjdzie tutaj z walizkami pieniędzy jakimiś, kurczę. Dobrze, inni to nie słyszą. Ja normalnie, wie, wiecie no. Wyjdę teraz na zewnątrz i jest totalny luz, bo jestem konwojentem. Patrzcie to. Na jak? Patrzcie, ja strugam konwojenta tutaj. Na zewnątrz, a wewnątrz gość normalnie będzie mi zaraz siano wynosił. Zarąbiście. Mam nadzieję, że on nie uciekł nigdzie. Dobra, idziemy do niego po walizki. Już pewnie teraz powinien to ogarnąć. Patrzcie, otworzył safe. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. O, kolego, otwórz to! Dobra, i wyciągaj wszystko po kolei. To jest ta cała walizka?
Y, y, tak.
Dawaj, władujesz ją do konwoju, żeby nie było podejrzeń. Dobra, widzowie, niech on nic nie krzyczy. Jak on coś krzyknie, to go rozwalimy, łącznie z wszystkimi ludźmi, więc zarąbiście. Ile mamy jeszcze ammo do pompy? Do pompy mamy osiemnaście ammo plus osiem załadowane. Warto mieć to na uwadze. E, szybciej, dyrektorze, bo się zaraz e, cała dostawa spóźni. Ale robimy akcję, ale robimy zadymkę. Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej, bo cię zastrzelę. Dobra, widzowie, to jest naprawdę mega scam. Ładuj to, ładuj to do środka, co?
Y, y, tak, tak.
Załadowane? Dobra, dziękuję ci bardzo za współpracę. O cholera, widzowie, znowu zrobiłem to samo! Nie, policja teraz będzie wiedziała, że coś się dzieje, cholera. Ja pierdzielę, tam stał akurat radiowóz. O nie, o nie, widzowie, o nie. No, już tak myślałem, że tak będzie, widzowie. No nie, to może była jakaś zasadzka na mnie, widzowie, ten gość, z którym współpracuję, mnie mógł sprzedać. Dobra, widzowie, ale jadę po prostu, jadę. Patrzcie, to oni mnie próbują ramować, co za dzieciaczki, widzowie z policji. Nie uda im się, nie uda im się na sto procent, widzowie, jeszcze im ucieknę. Dobra, widzowie, patrzcie to, lecimy, kurczę, w tą stronę. No i teraz przydałoby się zrobić kilka jakichś fajnych skoków. Aczkolwiek taką wielką kolumbryną może być ciężko, widzowie. No ale dzisiaj już uciekaliśmy. No nie, to się cholera nie dzieje. To się nie dzieje. To się, widzowie, nie dzieje. To się, widzowie, nie dzieje. To się nie dzieje. To się nie dzieje. To spierdzielam z buta. To się nie dzieje. To się nie dzieje, widzowie. Pasów nie zapiąłem. Patrzcie, ile radiowozów jest za mną. Są tu, widzowie, fury jakieś. O, pierdzielony.
Cholera, widzowie, policja już tutaj przyjechała. Ja pierdzielę. O nie, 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 widzowie, zaraz mnie stazują. Cholera, widzowie, oni mnie jednak chyba chcą ustrzelić, a nie stazować. Dobra, wpierdzielam się na komendę. Robię tower defense na komendzie. To jest, widzowie, ostatni bastion dzisiejszego odcinka skamerskiego. Patrzcie to, spierdzielam im. Dobra. Muszę się przygotować, muszę uważać, bo drzwi się często bugują w fivemie. Dobra, widzowie, musimy pocisnąć teraz tower defense, oni mi będą zaraz tutaj wchodzili, zobaczcie to. Ja pierdzielę, patrzcie to, drzwi się mogą zbugować, muszę uważać na to, jeden leży. Cholera. Drugi, mamy go, okej. Okay. O cholera, co jest? Ja pierdzielę, ten gościu, który z nami współpracował, okazał się oszustem. Ja pierdzielę, spierdzielam, widzowie, do kibla, spierdzielam do kibla. Co tam się dzieje, widzowie? Widzicie to? Patrzcie to. Cholera. O nie, mamy jednego, kolejnego. Ja pierdzielę, leżę, widzowie. I teraz odcinek się kończy. Dziękuję bardzo, zostaw łapę w górę i suba i widzimy się. cztery tysiące łapek wbijesz, to masz film jutro. Heja!